W Minecrafcie Piglin jak reszta to normalny mob, ale w tym filmie dodałem plugin, w którym daje on O P itemy, a moim zadaniem jest przejście gry, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. No to zaczynamy! A więc też się nam przyda jedzenie, dlatego kilka świnek tu zabiję. Aha, nie ma więcej. Dobra, krowy zabiję. No i zabite. Przydałby się jakiś cave, ponieważ tam mamy lawapulkę i szybko wejdę do netheru, ale potrzebuję żelaza po wiadra oczywiście. A i jeszcze chciałem powiedzieć, że mam jedno życie. Wioska! Nareszcie coś znalazłem. Kowal. Oh, diamenty. Serio nie ma golema w tej wiosce? No chyba jednak nie ma. No nie? I tu cave jakiś jest. Duży? Co jest? Dobra. No więc widzimy się, jak znajdę trochę więcej żelaza. Witam ponownie. Mam już tu jakieś tam rzeczy, dlatego pora na nether. Dobra, więc przepalę e, ten iron. Pozostawiłem jeden specjalnie. No kurde, ile jest szans na flinta, no! Już mnie to wkurza. Nie, nie no, jak z tego nie wyleci. Ja pier... Jest! Nareszcie! Nareszcie możemy zrobić flinta i pójść do netheru. Dobra, wyjdźmy. Że ja nie testowałem tego datapaka, ale oczywiście w opisie macie, jak chcecie. No dobra, no to handlujemy. Co jest? Nie ma strzał. A to tylko łuk handluje? Nie gadaj. Ej, ale jak tak będzie, to ja nie gram. Dobra, trochę nakopałem, mamy dwadzieścia dziewięć. Co mi wleciało? O, ale łopata, co jest? Dobra, chodź tutaj. Trzeba go zakopać. Co ja mam? Łuk. Syf teraz leci totalny. O, netherite. O, to jest. Co to jest? Ile diamentów? Dobra, to ja se robię seta normalnie z diamentów. O ile mi jakiś set wypadnie. Oczywiście wezmę te budki sobie. O ile mi jakiś set wypadnie, to na razie te łuki, no. No motyka, no. Nie przyda nam się raczej chyba. Dobra, tu mamy stręża. Czy ja dostaję złoto? Haste, sprawdźmy. Dobra, co ja dostałem? Ja się gubię, kurczę. Klata. O kurde, jak to wygląda. Hornce, a dobra, dostałem złoto. Jakbym uderzył go, ale mi szybko set padnie przez to. Dobra, ile złota? O, co jest? Ja pierdzielę, dobra, kraftuję złoto normalnie. Jeszcze mam staka. Netherite, tak, netherite'u. Elytra! Dobra, to są ciekawe rzeczy, no. Powiem. Dobra, motyka kolejna. Nie potrzebuję motyk, no. Chciałem więcej seta netherite'u. Czy tu jest tak chwilę? No to ja to już mogę iść do walki dosłownie. Ale chcę sprawdzić potencjał. I jeszcze łuk. Nie potrzebuję łuków. Dobra, co on tutaj nam dał? Założył sobie spodnie netherite'owe. Ja powinienem dostać, a nie co on bierze. Nie podoba mi się to. Miecz. Nie potrzebuję nic już. Seta. Seta potrzebuję. Bo jedna część to mało trochę. W sumie jakbym go zabił, to bym sobie wziął. Ale co? Czy kresu? Ciekawe. szesnaście, dobra.
Zostało mi dwa serca, ja pier... Set padł chyba, boję się o to. No i netherite'owych tylko budków nie mamy, ale diamentowe wystarczą, o ile tu są jeszcze. Tak, są. Wystarczy teraz wrócić do normalnego świata. Ale ja portalu, nie wiem, gdzie portal jest. Chyba gdzieś tutaj. A może tutaj się wchodzi, nie wiem. Chyba tędy, nie wiem. Gdzie jest kanion? Bo ja w kanionie na pewno się zrespiłem. No to jest kanion. Nie no, ja, ja pamiętam, że jakoś tutaj wychodziłem chyba. Może tu jest jakiś kanion.